Witam serdecznie. Z tej strony Damian z firmy Softline. Aktualizacją z marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w module Dziennik Pomiarów R T K R T N została dodana nowa funkcja pozwalająca na zaznaczenie kolorem czerwonym parametrów P D O P, M P, czyli błąd położenia punktu albo błąd wysokości M H, jeśli któryś z tych parametrów przekroczył wartość zdefiniowaną przez użytkownika. Chcąc zaznaczyć takie obserwacje kolorem czerwonym, wystarczy kliknąć na koła zębate i tutaj zdefiniować tą graniczną wartość, po przekroczeniu której program dany parametr zaświeci na czerwono. Przykładowo chciałbym, aby program wskazał mi parametry P D O P, które mają wartość większą niż dwa przecinek zero zero. Już widzę obserwacje, dla których ten parametr P D O P jest większy niż zadana przeze mnie wartość. Dodatkowo dodano możliwość sortowania teraz obserwacji po bazie, po numerze. Klikam na nazwę kolumny i już mam obserwacje posortowane od najmniejszego numeru do największego, ale również mogę sortować również po dacie pomiaru i po godzinie pomiaru. I co jest istotne, że jeżeli byśmy mieli pomiary, które były wykonywane w ciągu kilku dni, to mogę jednocześnie sortować i po dacie, i po godzinie. W takiej sytuacji należy najpierw posortować po dacie, a następnie, mając wciśnięty klawisz Shift, sortuję po godzinie pomiaru. Teraz mam obserwacje posortowane po dacie i jednocześnie po godzinie. Dziękuję za uwagę. Pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał, aby być na bieżąco z nowościami w programie C G O.